Siemano, witajcie, z tej strony oczywiście KiFi, jest ze mną również Yoshihito.
Cześć.
I jesteśmy sobie na Prop Huncie, na jakimś innym zboostowanym serwerze, który mi tu Yoshi polecił. Niestety jestem koszem na śmieci, śmietnikiem jestem i...
O, dziękuję. Dziękuję za podpowiedź.
A, ty jesteś szukającym, tak?
<laughs> No tak jakby.
Hej, jeśli jesteś tutaj nowy, nie zapomnij o tym, żeby zasubskrybować ten kanał, a jeśli jesteś już widzem, to koniecznie, ale to koniecznie kliknij w dzwoneczek i włącz powiadomienia, aby być na bieżąco z moimi filmami. A jeśli marzy ci się kosa, to koniecznie zajrzyj do opisu, bo tam znajduje się konkurs na kosę, w którym możesz wziąć udział. Okej, jestem zamrożony, you are now frozen, okej.
O, widzę palmę.
Więc słuchajcie, na tym serwerze jest troszkę więcej bajerów. Tutaj już obok mnie Yoshihito chyba kogoś zabił, nie wiem, czy koło mnie, czy nie koło mnie.
Tak, to ja zabiłem drzewo, właśnie.
A, to Yoshi tam skacze sobie, okej. Prosiliście mnie, żeby było więcej prop hunta, więc jeśli wam się podoba takie odcinki, jeśli wam się podobają takie odcinki, to koniecznie łapka w górę i jak na razie parę sekund udało mi się przeżyć, nawet Yoshiego widziałem. Tu są jakieś bariery, konkretnie musi mi tu Yoshi powiedzieć, o co chodzi, bo widzę, że tu są jakieś jeszcze demony i tak dalej, więc różne takie rzeczy.
O kurde. Jezu, mimik mnie zabił. Znaczy prawie mnie zabił.
Mimik? O co chodzi z mimikiem?
No, właśnie kurde, do tej pory nie wiem, ale generalnie możesz sobie klona swojego postawić, albo sam się stawia.
Wytłumacz.
Czy tam jesteś odporny jednego hita i po prostu ściągasz bardzo dużo HP przeciwnikowi.
Aha.
Więc no cóż, to jest dosyć taki cięższy serwer i powiem ci, że bardziej ogarnięci ludzie tutaj grają znacznie, bo jak na tamtych graliśmy i de facto były jedynie obiekty normalne takie z map, tak tutaj jest bardzo dużo nowych obiektów i dodatkowo właśnie można być mniejszym znacznie obiektem, czyli na przykład pieniążkiem, puszką i tak dalej, i tak dalej, więc trochę tego jest.
O, ciekawe, czyli jest dużo fajniejszych obiektów na tym serwerze. Spoko, spoko, bardzo fajnie.
Tak, zgadza się, no, no, no. O!
Powiem ci tak, przechodziłeś obok mnie dużo, dużo razy.
Tak?
Znaczy, no nie wiem, czy dużo razy, po prostu no, jestem blisko respa, tak ci powiem. Czy tam skaczesz? Powiedz, no, że rakietę ktoś wypuścił, o co chodzi?
Halo, Kifi?
Rakieta tu leci!
O, cześć!
Nie, Yoshihito, kurde, jak to zrobiłeś?
Haha! No właśnie, Smoke jest rakietą, taką samonamierzającą i generalnie pokazuje to lokację, w której znajduje się przeciwnik, więc to jest dosyć, dosyć spoko opcja. O kurde. O nie! O nie, ktoś jest demonem! O!
Jak to ktoś jest demonem? O co chodzi? Ktoś szuka schowających?
O! Tak! Jezu!
Co on robi?
O!
Co tu się dzieje?
Okej.
Jakieś pentagramy na ziemi, Jezus Maria.
Jezu.
Co się dzieje?
Jezu, jak mnie przestraszył! Boże!
What the fuck?
Jezu, drugi demon jak mnie
Także słuchajcie, to jest, widzicie, taki zboostowany mocno ten prop hunt i bardzo mi się to podoba.
Jezu! Ale się stary przestraszyłem, bo patrzę, no nie? Jeden demon mnie goni, nagle jeb, za mną drugi. Taki jej! Ale się przestraszyłem.
Dobra, słuchajcie, zamiana. Przed chwilą Yoshi znalazł mnie, teraz ja znajdę Yoshiego. Yoshi, możesz powiedzieć, czym jesteś, bo ty wiedziałeś, czym ja jestem.
Jestem śrubokrętem. <laughs> Tak, jestem śrubokrętem.
Śrubokrętem? Co? Jak to możliwe? To jest chyba legit.
Najzwyklejszy śrubokręt.
Okej, dobra, czyli mówisz, że będzie po prostu ciężko, tak?
Bardzo zwykły. Tak, podpowiem, że mam żółtą rączkę.
Masz żółtą rączkę. Śrubokręt! Jak można być śrubokręt? To podejrzewam, że to jest bardzo małe.
No, bardzo mało.
O kurde. Nie wiem, czy te deski to legit, no ale chyba nie da się tam wejść, więc legit. O, śrubokręt, ale on tu zawsze leży, ja go pamiętam, ten śrubokręt, więc to jest legit śrubokręt, ale przynajmniej już wiem, jak wygląda. Dobrze, legit, legit, legit śrubokręt.
No, nie wiem, czy mnie znajdziesz, stary.
Tu kolejny śrubokręt, ale już nie zrzut. Co to jest? Co się stało?
<laughs>
Dlaczego umarłem?
Zabiłeś mimika pewnie.
No i co? Ja nie wiem, o co chodzi.
<laughs> Kurde, właśnie nie wiem, jak go używać.
Ja jestem chowającym, ty też. Gdzie jesteś?
Na respie będę terrorystów.
Super, ja też.
Dobra.
Kurde.
Czyżbyś ty za mną biegł? Taki mały obiekt jakiś?
Nie, ja cały czas zmieniam na random model i już nie mogę. Jestem tą wielką ławką.
Jest... O kurde, patrz, to ja obok ciebie.
A ty czym jesteś?
Hop.
O kurde, takimi małymi rzeczami można być?
Jestem dolarkiem, no.
Dolarkiem. Ktoś łyżka nawet jest obok. Dobra, schowajmy się gdzieś.
O Jezu. Dobra, no to chodźmy razem może.
Znaczy w sumie nie wiem, gdzie ja się mogę schować.
Jakoś powinno się... Dobra, chodź. Chodź tędy, chodź tędy.
Dobra, prowadź. O Jezu, co się dzieje?
O Jezu.
Ty, zaczęła się runda chyba.
O Jezu, co? Czemu jesteśmy tacy wolni?
I co, mam tak stanąć pod ścianą?
No właśnie, nie mam pojęcia jak, ale jakoś byś mógł.
Okej, dobra. No i zamrożony jestem. Okej, zobaczymy, czy ktoś zauważy, że to ja? Chyba się zastanawia się. Poszedł sobie, okej. Ty jesteś dolarkiem. Kurczę, gdzie ty jesteś?
<laughs> Obok ciebie, po prawej w kwiatku sobie siedzę.
Ja cię nawet nie widzę, a co dopiero ktoś ma cię zauważyć.
Dobra, podskakuję w tym momencie.
No widzę, widzę, ale to jest, kurczę, tak małe, że to jest aż nie do złapania.
No, to jest w tym piękne. Okej, i patrz, i decoy się nam naładował, no nie? A decoy to jest ten mimik, no ale właśnie nie wiem, jak go używać.
No i co w tym? Myślnik move może spróbuj. Jak on cię znalazł?
O Jezu.
Powiedz mi jak?
Nie wiem, ale wiem, że ciebie nie zauważają ciągle.
Tutaj klucz, ktoś jest obok mnie kluczem, nie? Takim francuskim. To jest, kurczę, bardzo małe.
<laughs> Ale mówię, to jest zabawne, stary, że do ciebie nikt nie strzela.
No, przecież ja jestem zwykłą, kurczę, deską, latającą jeszcze jestem. Nie dotykam ziemi. No, chyba zauważył. Dobra, zauważył.
Oj, dobra, zauważył.
A, lecimy do kolejnej rundy. Dobra, słuchajcie, znowu jestem szukającym, więc mam nadzieję, że teraz nie zginę tak głupio jak ostatnio. Znaczy głupio, ja nie wiedziałem, o co chodzi. Więc może nie tak głupio. Czy tutaj znów ktoś się kryje? No i to jest ewidentnie propek, ale ja się boję Czemu tracę HP na nim? Nie rozumiem. Ja tego nie rozumiem. Dlaczego? Why?
Na propkach się <clears throat> czasami traci HP. Nie wiem czemu.
Okej, dobra, zabiłem. Czyli jednak był tego. Tutaj jest jedna deska, to jest ok, to jest chyba legit. Ktoś tutaj beknął, czyli ktoś jest w pobliżu.
O kurde, to chyba jesteś blisko mnie. O kurde.
Zobaczymy, co się stanie. Leci, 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 prosto, prosto.
A, no to.
Ale, no i co to zrobiło?
O!
Wskazało mi jakby, tak? Ale jakoś tak niedokładnie chyba.
No.
Okej, zabiłem kogoś. Nice.
A!
To byłeś ty, Yoshi!
No!
Ale wiesz, dlaczego cię zabiłem? Bo wszystkich poduszkach przeszedłem, a twoja mnie blokowała, nie? Tylko i wyłącznie dlatego.
Serio?
Tak.
O kurde.
Kolejny, dobra, mamy to. A już się rozpędziłem, to już będę teraz leciał.
O kurde! Uciekaj, KiFi. Rzuć pod nogi pentagram i uciekaj.
O kurde, co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Ja się boję.
No tak zwana bestia za tobą leci.
I co teraz mogę zrobić?
No właśnie, o kurde.
Nic.
Nie wiem, czy możesz ją zabić, czy nie. O kurde.
Zabiłem jeszcze kogoś?
O, za tobą! Uciekaj! Ja ci będę mówił.
Kurde, co to jest?
O Jezu.
Nie! Ja mogę ją zabić? Tą bestię?
Chyba tak. Chyba tak, ale nie wiem jeszcze jak.
Kurde, ja jestem tak dużym modelem, że... Jezus, nie, jestem tymi silosami z Nuka, znaczy w sensie takimi... Nie, to nie ma prawa bytu, nie?
O Boże. Dobra. Dobra, nie wiem, jestem puszką, no chyba mi się nie uda.
Dobra. Mi też się raczej nie uda. Jestem bardzo, bardzo dużym przedmiotem. Ci postawię.
Jak?
Ej, ty, mogę postawić sobie tego mimika.
Jak to zrobiłeś?
Aha. Aha. Jezus Maria!
To?
Dlaczego? No nie wiem, jak porzucona poduszka, tak? Ale jakbym był na fotelu, to na przykład bym troszkę latał i to mi się nie podoba. Szkoda. Musimy zagrać w Garry's Moda. Jeśli chcecie Garry's Moda, to napiszcie w komentarzu. To może w Garry's Modzie nagram, bo tam chyba ten Prop Hunt wygląda nieco lepiej.
Jest znacznie lepszy. No, jest znacznie lepszy.
Znacznie lepszy. No tutaj ten prop hunt jest troszkę przebajerowany jak dla mnie. Ja jeszcze nie rozumiem. Może jak się przyzwyczaję, to będzie to fajne. Bo ten odcinek jest jakby inny, bo zazwyczaj graliśmy na jakimś zwykłym serwerze, teraz są jakieś dużo dodatków, dużo innych, kurczę, jakichś pierdół i troszkę jestem pogubiony. No i zginąłem, słuchajcie, kurde, dlaczego?
No nie dziwię się. Co ty gadasz?
No, Yoshi, rakieta.
Tak? Dobra. Robimy...
Rakieta, leci, o.
O kurde.
Średnio, średnio bym powiedział.
Dobra, czy coś mi tutaj nie pasuje? To jest legit?
Nie, ten młotek jest legit, to jest wszystko legit, uwierz mi. O, padłeś.
O!
Dobrze, także jeśli wam się podobało, to <laughs> zostawcie lajka pod tym filmem, wbijajcie do Yoshiego na kanał. I jeśli chcecie więcej takiego prop hunta, czy może zwykłego, napiszcie też w komentarzu. Siemano!
Cześć!